Znaleźli się w
Poczekaj, yy, muszę zobaczyć, czy to jest dobre, bo Sonmik wysłał. Najbardziej bolesne śmierci. Brutalne porównanie, pokaż to.
śmiertelnej pułapce. Ich komora dekompresyjna, która miała ich bezpiecznie przetransportować z głębin na powierzchnię, w ciągu kilku sekund zmieniła się w grobowiec. Rura łącząca komorę ze statkiem nagle się odczepiła, powodując, że ciśnienie wewnątrz spadło z dziewięciu atmosfer do jednej natychmiastowo. Taka zmiana ciśnienia jest zbyt dużym obciążeniem dla ludzkiego ciała.
I wyjebało?
Azot we krwi zaczyna wytwarzać bąbelki gazu. Nurkowie dosłownie zagotowali się od środka. Jednak na skali bólu ta straszna, koszmarna śmierć osiąga jedynie poziom siedem, ponieważ przynajmniej jest natychmiastowa.
Cześć, Bellingham.
Maksymalny punkt na skali to sto czterdzieści punktów. Na każdy przedział znalazłem prawdziwą ludzką historię. Obejrzyj ten film do końca, aby dowiedzieć się, jaki rodzaj bólu osiąga kolosalne sto trzydzieści pięć punktów. Ale oto moje ostrzeżenie.
Ha!
Zalecana ostrożność widza. Pewnego dnia w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku Axel Mitchell oglądał program komediowy zatytułowany The Goodies.
Alex Mitchell.
W tym odcinku komicy zaprezentowali fikcyjną sztuczkę walki. Walka polegała na tym, że zawodnicy musieli klepać się na powitanie, jeść tradycyjny czarny pudding i rzucać płaskimi czapkami.
Co?
Wyrafinowane angielskie poczucie humoru rozśmieszyło Alexa. Śmiał się nieprzerwanie przez pół godziny. Nagle Alex chwycił się za serce, zastygł na chwilę i padł martwy. Precyzując, nie
Chłop umarł, bo się śmiał? Zaj... Za... się.
istnieje coś takiego jak umieranie ze śmiechu, ale Axel Mitchell miał zespół długiego Q T. To stan, w którym serce potrzebuje więcej czasu na odpoczynek między uderzeniami.
Cześć, Chrisba.
Osoby z tym syndromem muszą unikać silnych emocji. Śmiech Alexa doprowadził do zatrzymania akcji serca, a ból, którego doświadczył tuż przed śmiercią, osiągnął trzydzieści trzy punkty w skali.
Oj, zakaz śmiania już się jest.
Prawdopodobieństwo takich sytuacji jest niezwykle niskie, podobnie jak szanse na zostanie ugryzionym przez odciętą głowę węża. W dwa tysiące czternastym roku Peng Fan w chińskiej prowincji Guangdong pracował jako kucharz w restauracji serwującej egzotyczne potrawy.
Cześć, Simo. Co, kurwa?
Pewnego dnia jego klienci zamówili jedną z najbardziej ekstrawaganckich
Ej, ale kto chodzi, kurwa, takie coś żre? Ja bym nie mógł. Bo jak ja słyszę o tych restauracjach, to mnie to tak brzydzi od razu to wszystko, co tam jest, że to chuj.
opcji w menu – zupę z mięsa kobry indyjskiej.
No i chuj, zupa z kobry indyjskiej, człowieku.
Aby go ugotować, szef kuchni szybko odciął głowę węża, aby zminimalizować jego cierpienie. Następnie zdjął skórę z ciała, usunął wnętrzności, pokroił mięso na kawałki i zamarnował je. Wziął odciętą głowę kobry, aby wyrzucić ją do śmieci. Kiedy nagle ugryzła Peng, wstrzykując śmiertelną truciznę do ciała mężczyzny. Okazuje się, że gady zachowują zdolność do wykonywania odruchowych ruchów jeszcze przez godzinę po
Co jest, kurwa? Godzinę po jeszcze możecie ujebać?
śmierci. Wkrótce ręka szefa kuchni zrobiła się czerwona i zdrętwiała. Jego serce zaczęło bić jak oszalałe, a oddychanie stało się trudne.
Aha. Zajebiście.
Paraliż rozprzestrzeniał się na całe jego ciało, po czym mężczyzna upadł na ziemię, a jego serce zatrzymało się, zanim przyjechała karetka z antidotum. Ten ból, który powoli paraliżuje ciało po ukąszeniu węża, osiąga pięćdziesiąt sześć punktów w skali.
To mi jakby odcięli, to moje ciało by jeszcze poszło na przez ostatnią godzinę kur...
Może być gorszego od tego?
kur... wydymać.
dwudziestego ósmego lutego dwa tysiące dwudziestego roku rosyjska blogerka Jekaterina Dienko zaprosiła swoich znajomych do łaźni, aby świętować swoje urodziny. Dla dobrego nagrania postanowili przebrać się za naukowców i napełnić basen suchym lodem.
No.
W istocie to dwutlenek węgla. Jest on schładzany, aż staje się twardy i przypomina puszysty śnieg, a następnie sprężany w granulki.
No.
Temperatura suchego lodu osiąga około minus siedemdziesięciu dziewięciu stopni Celsjusza. W kontakcie z wodą wytwarza coś w rodzaju mgły. Jest nieszkodliwy, ale tylko na otwartej przestrzeni.
Nie.
Zamknięta przestrzeń łaźni
Nie, to tu od razu by było, tu już bym podejrzewał, że może się coś odpalić.
nie pozwalała lodowi na rozproszenie się, ponieważ było go za dużo, co najmniej trzydzieści kilogramów.
Od razu. Cześć, Kuzia.
Dwutlenek węgla wkrótce zastąpił cały tlen w małym pomieszczeniu. Jednak zajęło to gościom, którzy byli w euforii z powodu świętowania, dużo czasu, by to zauważyć. Na tym nagraniu widzimy dwóch mężczyzn bawiących się. Wskoczyli do basenu i zniknęli we mgle. Nagranie zostało przerwane, ponieważ wszyscy zaczęli mieć problemy z oddychaniem. Goście wpadli w panikę i zaczęli uciekać, a ktoś wezwał karetkę, ale dwóch mężczyzn, którzy wskoczyli do basenu, zostało tam.
Ha.
Okazało się, że zginęli na miejscu, nie mogąc ani wdychać, ani wydychać powietrza.
No i chuj.
Silne pulsacje spowodowały u nich rozdzierający ból głowy, po którym oboje stracili przytomność i zaczęli mieć drgawki.
Ja pierdolę.
Zazwyczaj śmierć z powodu uduszenia następuje po czterech do sześciu minutach całkowitego braku tlenu, a ból z tym związany osiąga sześćdziesiąt punktów. Jednak są historie o ludziach, którzy z własnej woli wybierają odczuwanie jeszcze większego bólu. Mamy na myśli poszukiwaczy wrażeń, którzy są gotowi ryzykować wszystko dla przypływu adrenaliny. szesnastego maja dwa tysiące piętnastego roku dwóch skoczków base, Dan Potter i Graham Hunt, zebrało się na punkcie górskim o wysokości prawie dwa tysiące trzysta metrów w Parku Narodowym Yosemite, aby wykonać lot
Poszukiwacze wrażeń, kurwa. I chuj. Co, jakieś zdjęcie sobie chcieli zrobić?
w wingsuicie. To kostium ze skrzydłami,
A, nie, skrzydlaki.
który pozwala ludziom latać jak ptaki przed otwarciem spadochronu. Skoczkowie base wyskakują i unoszą się nad przepaścią.
To to jest w ogóle p***dolone, nie? Ja nie wiem, co trzeba mieć, kurwa, w bani, żeby to robić.
Prędkość lotu w wingsuicie może przekroczyć dwieście kilometrów na godzinę. To sprawia, że każdy błąd może być potencjalnie śmiertelny. Oprócz tego, im bardziej profesjonalni są skoczkowie base, tym bardziej chcą uczynić zadanie jeszcze trudniejszym. Na przykład próbują lecieć bardzo blisko drzew lub skał.
No.
Gdy więc Dan i Graham zniknęli, dziewczyna, która zabezpieczała ich bezpieczeństwo na punkcie, usłyszała dziwny dźwięk. Natychmiast próbowała skontaktować się ze skoczkami base, ale nie odpowiadali. Takie skoki są zabronione w Parku Narodowym Yosemite, więc towarzyszka mężczyzn pomyślała, że wylądowali widząc policję i nie odpowiadają,
Tak, no na pewno.
ponieważ rozmawiają z funkcjonariuszami.
W chuj dobra rozkmina.
Jednak kilka minut później stało się jasne, że cisza trwała zbyt długo i zadzwoniła po pomoc. Służba poszukiwawczo-ratunkowa Yosemite natychmiast rozpoczęła poszukiwania mężczyzn, ale strażnicy nie zdołali ich znaleźć tej nocy. Rano helikopter policji stanowej zauważył ciała Dana i Grahama z powietrza.
No.
Leżały we wcięciu skalistej grani. Ich spadochrony nie były otwarte, co oznaczało, że dwaj base jumperzy próbowali wykonać skomplikowany trik i przelecieć obok konstrukcji, ale nie udało im
I we dwójkę wyjebali.
się i rozbili się.
Ja.
W skali bólu osiąga to siedemdziesiąt sześć punktów. Wiele rodzajów sportów prowadzi do bolesnych i śmiertelnych obrażeń. Na przykład w alpinizmie to nie tylko zwykły upadek może cię zabić. dwudziestego pierwszego maja dwa tysiące pierwszego roku francuski alpinista o imieniu Pierre Papin
Ciekawy ten program. Ci alpiniści to też muszą, też, też, też trzeba mieć pierdolnięcie, żeby tak... Że człowieku cały czas tam chcesz wchodzić na te góry.
wspinał się na Everest szlakiem północno-wschodnim. Na wysokości ośmiu i pół tysiąca metrów z przerażeniem zauważył zamarznięte w lodzie ciało w zielonych butach wspinaczkowych. Okazało się, że ciało od dłuższego czasu leżało w wapiennej grocie, a tożsamość zmarłego pozostaje nieznana. Najprawdopodobniej wspinacz nie wytrzymał trudnej wspinaczki na najwyższy szczyt świata i zamarzł na śmierć.
Chuj.
Istnieje kilka wersji dotyczących tożsamości zielonych butów, a większość tropów wskazuje na tę z Wanka Paliora.
Kurwa, tam jest taki zajazd.
W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku ośmiu alpinistów zginęło, gdy zostali uwięzieni w zamieci na Mount Everest. Jednak najbardziej przerażające w tej historii jest to, że zwłoki stały się punktem orientacyjnym dla innych wspinaczy.
Krzyś, dziękuję za drugi.
Ostatnie chwile życia Green Boots wyglądały mniej więcej tak.
Cześć, Ulfikowski.
Na początku drżał z zimna, ale później mróz sparaliżował jego ciało.
Ja pierdolę. Taka śmierć, kur... człowieku, jak...
Wszystkie kończyny stały się odrętwiałe, ale nieustający ból w mięśniach i kościach pozostał. Następnie świadomość zaczęła się przyciemniać. W tym momencie ludzie zazwyczaj zaczynają doświadczać urojeń i halucynacji, a w pewnym momencie zaczynają odczuwać, że wokół robi się bardzo ciepło, a nawet gorąco. Wspinacze stają się senni i powoli umierają. Ten powolny proces osiąga nie mniej niż osiemdziesiąt punktów w skali bólu.
No, to musi być takie uczucie tragiczne.
Jednak nawet jeśli ktoś umiera natychmiast, może to być niezwykle bolesne.
W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku Michael Anderson Solan został skazany na śmierć przez porażenie prądem za zabójstwo Mary Elizabeth Rojem.
O.
Jeszcze w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku, podczas ponownego procesu, zarzuty dotyczące nadużyć seksualnych zostały oddalone, a wyrok Michaela zmieniono na dożywocie.
I bardzo dobrze.
Jednak los zagrał z nim na przekór. Pewnego dnia Michael próbował naprawić słuchawki do telewizora. Nie miał czym przeciąć przewodów, więc zaczął przegryzać je zębami. W tym momencie więzień siedział na toalecie, która w więzieniu wykonana jest z metalu.
Ja pierdolę.
Jak wszyscy wiemy, metal to doskonały przewodnik elektryczności. Prąd przepłynął przez ciało Michaela, gotując wszystkie jego organy i uderzając w serce.
Zajebisty pomysł ogólnie.
W końcu mężczyzna faktycznie zginął na pewnego rodzaju krześle elektrycznym. Ten rodzaj bólu osiąga dziewięćdziesiąt punktów w skali. Śmierć może czekać na nas w najmniej spodziewanych miejscach. Trzeba zachować czujność wszędzie, nawet na basenie podczas zabawy na przyjęciu koktajlowym. dwudziestego drugiego lipca dwa tysiące dwudziestego roku Kilkimi bawił się na imprezie firmowej w Karmei Josef w Izraelu. Nagle poziom wody w basenie, w którym pływał, zaczął opadać. Na początku wszyscy myśleli, że to żart i ktoś po prostu otworzył zawór odpływowy, więc ani Kil, ani nikt inny nie wyszedł z wody.
Cześć, Astraj.
Jednak w ciągu kilku sekund w basenie pojawił się prawdziwy wir. W jednej chwili Kil został wciągnięty do wnętrza konstrukcji basenu, za którą, jak się okazało, znajdowała się pustka.
Co?
W tym nagraniu widzimy, jak inny mężczyzna ledwie unika tej samej pułapki. Woda ciągnęła Kila przez tunel z ziemi i kamieni, powodując u niego liczne rany i złamania.
Ja.
Ciało biednego człowieka zostało znalezione przez ratowników w trzydziestometrowej dziurze.
Ja pierdolę, rozumiecie?
To cierpienie osiągnęło dziewięćdziesiąt trzy punkty w skali bólu. Jednak śmierć, którą można ocenić na sto punktów, zdecydowanie nie jest dla osób o słabych nerwach.
Aż mnie wszystko zabolało.
trzynastego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku Mauri Els udał się na kolejny spacer ze swoim hipopotamem.
Nie no, oglądanie tych rzeczy to jest taka zrytka, że ch...
Tak, dobrze słyszycie.
Spacer z hipopotamem i ch...
Kilka lat wcześniej Roy z południowej Afryki uratował małego hipopotama z powodzi. Po tym zabrał go do domu i wychował jak domowe zwierzę.
No.
Humphrey hipopotam reagował na swoje imię, bawił się z Mariusem, a nawet pozwalał mężczyźnie jeździć na swoim grzbiecie.
Zajebiście.
Marius często karmił zwierzę ręcznie i czyścił mu zęby. Miejscowi obawiali się, że hipopotam atakuje krowy, a nawet zabił jedną z nich. Jednak Marius twierdził, że zwierzę jest spokojne i posłuszne. Pewnego dnia po spacerze z Humphreyem
Ty no, spokojnie mam takiego y, hipopotamcha, ale nie przejmuj się, on oswojony jest.
farmer zniknął.
Nic ci nie zrobi.
Wkrótce został znaleziony martwy, z ranami od dużych zębów na ciele. Ironią losu jest to, że hipopotam zaatakował swojego pana w tej samej rzece, w której Marius go uratował. Zęby hipopotama bardzo różnią się od zębów lwa czy wilka.
O.
Ich ugryzienie prowadzą do szybkiej utraty krwi i śmierci.
I chuj.
Paszcza hipopotama przypomina ogromną prasę, która miażdży kości i rozrywa mięśnie pod ogromnym naciskiem.
Wychowywał go tyle i go jeszcze wpierdolił.
W skali bólu taka śmierć osiąga sto punktów.
Ale kolejna śmierć, o której opowiem, osiąga sto dziesięć punktów. W dwa tysiące dziewiątym roku policja w mieście Konotop na Ukrainie udokumentowała niezwykłą, dziwną śmierć.
Oho.
Coś eksplodowało prosto w ustach dwudziestopięcioletniego Władimira Lokinosa.
Ciekawe. Petardę do ryja se wsadził pewnie.
Niestety lekarzom nie udało się uratować mężczyzny. Jego obrażenia głowy były zbyt poważne. Policja ustaliła, że tuż przed śmiercią mężczyzna żuł gumę. Ale czy guma do żucia naprawdę może eksplodować?
Co?
Badanie kryminalistyczne ujawniło, że za incydent odpowiedzialny był materiał wybuchowy o nazwie heksogen. Ale dlaczego producent dodał go do gumy? Policja odkryła, że Władimir miał zwyczaj maczania gumy w kwasie cytrynowym. Był studentem chemii, który najwyraźniej prowadził zakazane eksperymenty, dlatego pomylił bezpieczny kwas spożywczy z heksogenem. Siła wybuchowa tej substancji jest czterokrotnie większa niż siła T N T. Na skali bólu taka śmierć osiąga sto dziesięć punktów. Można by pomyśleć, że nie ma nic bardziej bolesnego, ale to nieprawda. szesnastego grudnia dwa tysiące piętnastego roku pracownik holowniczy z międzynarodowego lotniska w Mumbaju, Ravi Subramanium, pomagał w holowaniu samolotu na wstecznym biegu.
E.
Samolot się spóźniał, więc piloci w pośpiechu włączyli silnik, nie zauważając, że czterech specjalistów od holowania wciąż stało obok samolotu. Mężczyźni szybko odsunęli się w różne strony, aby uniknąć zmiażdżenia, ale Subramanium stał tyłem do samolotu i nie zdążył zareagować wystarczająco szybko.
Eee. Czekajcie, coś chciałem odpisać.
W zaledwie kilka sekund
Ból ucha to najgorsze, co może być. No ja też nienawidzę, yy, jak mnie ucho boli. Ale są krople, jak was na przykład czujecie, że was ucho zaczęło boleć, to polecam, żeby sobie wziąć dikortinę, bo one dobrze pomagają. Ja tak miałem, że nie wiem, czy na przykład często od słuchawek ucho bolało, czy coś.
mężczyzna został wciągnięty do silnika odrzutowego, którego łopatki obracają się z prędkością pięćdziesiąt tysięcy razy na minutę, natychmiast powodując niezliczone obrażenia na ciele. Został praktycznie rozerwany na kawałki. Chociaż śmierć była natychmiastowa, była przerażająca i osiągnęła kolosalne sto dwadzieścia punktów na skali bólu. Jednak wciąż nie jest to najwyższy wynik. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku pacjentka z Yakima Valley Memorial Hospital w stanie Waszyngton, U S A miała raka i przechodziła radioterapię na maszynie Therac dwadzieścia pięć.
Aj, coś mam skręt kiszek.
Radioterapia sama w sobie nie jest nieprzyjemnym zabiegiem. Jednak po kolejnym bolesnym seansie kobieta zauważyła dziwne, pręgowane zaczerwienienie na udzie, o którym lekarze jej nie ostrzegli.
Ciekawe, czy coś czujesz, że jak ci taki silnik wciągnie? Kur... no, musisz czuć. Na początku.
To nie jest jedyny przypadek pacjentów otrzymujących oparzenia radiacyjne po zabiegu na tej maszynie. Niestety lekarzom zajęło zbyt dużo czasu, aby znaleźć usterkę w jej działaniu. Zamiast bezpiecznej dawki wynoszącej dwieście radów, maszyna wyprodukowała około dwudziestu tysięcy. To poziom promieniowania, jaki można otrzymać wewnątrz uszkodzonego reaktora w Fukushimie. Ten błąd spowodował śmierć co najmniej sześciu pacjentów. Była to prawdziwa, straszna śmierć.
Co jest kur...
Towarzyszyła jej martwica tkanek, niewydolność organów i wewnętrzne krwawienie. Ten ból osiąga sto trzydzieści pięć punktów. Jak myślisz, jakie oceny mają śmierć z odwodnienia,
sto trzydzieści pięć. Albo tak jak cię coś wciąga tak samo, nie? To nie śmiesz, że ludzie słabych.
Jak można przyznać punkty w skali bólu, jak ktoś umiera od razu? No właśnie, nie zawsze umierasz od razu, czasem umierasz długo w boleśnych cierpieniach. No tak jak na przykład ten chłop, no to co tam na tym Mount Everest, no to na pewno cały czas czuł wszystko i takie chujowe musiało być.